Podcast Sięgaj po swoje po pięćdziesiątce jest dla kobiet, które mają dość czekania na cud. Chcą wziąć życie w swoje ręce, być w końcu zauważone. Usłyszysz tutaj, jak odważnie sięgać po to, co naprawdę twoje, bez przepraszania, bez wątpliwości, z pełną akceptacją i radością.
Zapraszam, Danuta Hasiak.
Cześć, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie w podcaście Sięgaj po swoje po pięćdziesiątce. Ten odcinek nie będzie o planach, nie będzie o celach, o planowanych sukcesach, nie będzie o postanowieniach noworocznych. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć o tym, czego na pewno nie zrobię w przyszłym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. A dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że w tym roku zrozumiałam całą sobą, że w życiu nie jest to ważne, co ciągle do niego dodajemy, ale to, co świadomie zostawiamy za sobą. To będzie odcinek o szukaniu, odnajdywaniu balansu, trochę taki za kulisami życia. Jak możesz, usiądź wygodnie, zaparz swoją ulubioną herbatę lub kawę. Porozmawiajmy, jak kobieta z kobietą. Dzisiaj, gdy kończy się dwa tysiące dwudziesty piąty rok, czuję bardzo mocno, że jestem zupełnie inną osobą niż rok temu. I nie dlatego, że wszystko wokół mnie się zmieniło, że zupełnie żyję w innej rzeczywistości. Nie, nie, to w ogóle nie o to chodzi. Tylko wyjątkowo w tym roku czuję, jak ja się bardzo zmieniłam, bo nauczył mnie czegoś bardzo ważnego, że nie musimy przejść wielkiej rewolucji, żeby stać się tą inną. Nie musimy pójść na kolejne szkolenie motywacyjne, by być bliższą sobie. Czasem wystarczy ogromne zmęczenie, tak dobrze słyszysz. Czasem wiele nies-, nieprzespanych nocy, czasem taki moment, w którym ciało i serce mówią dość, już dalej nie mogę. Dojrzałości nie mierzę swoimi zawodowymi sukcesami. Również nie przez zrywane kartki z kalendarza. Ona w tym roku przyszła do mnie z całą siłą i mocą przez codzienność, przez zwykłe dni, w których nie byłam silna, nie byłam ogarnięta, wiesz co, nie byłam inspirująca, ale byłam obecna i to zupełnie wystarczyło. Zrozumiałam, że mogę być zmęczona i nadal wartościowa, że mogę nie wiedzieć i czuć się <laughs> mądrą kobietą, mogę się zatrzymać i nie wypaść z życia. I właśnie w tym miejscu przyszły decyzje, Czego nie zabiorę ze sobą do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Słuchasz podcastu Sięgaj po swoje po pięćdziesiątce. Nazywam się Danuta Hasiak i od kilkunastu lat wspieram kobiety, które powiedziały stop, nie odkładam życia na potem. Mają dość szukania przez wiele lat lepszej wersji samej siebie. Chcą obniżyć życiową poprzeczkę i żyć tu i teraz, bez względu na to, ile mają lat. Jeżeli to, o czym mówię, jest Ci bliskie, zapraszam Cię do bezpośredniego kontaktu, skorzystania z wielu form wsparcia, które znajdziesz na mojej internetowej stronie w w w kropka danuta hasiak kropka p l. A teraz wracamy do odcinka. Po pierwsze, nie będę przepraszać za to, że mam swoje zdanie. Będę robić wszystko, żeby nie mówić przepraszam, że pytam, przepraszam, że czuję, przepraszam, że potrzebuję. Przez lata uczono nas, że musimy być miłe, niewymagające, dostosowane do okoliczności świąt, na przykład tych, które minęły, i one są tego najlepszym przykładem, gdy niby wszystko jest okej, a w środku się gotujemy. Dzisiaj dobrze wiem i to czuję, że kiedy zdradzam siebie, to tracę siebie. I w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie chcę już płacić tak wysokiej ceny. Po drugie, nie będę się już naprawiać. Na pewno nie zapiszę się na kolejny kurs rozwoju osobistego, który mówi mi, że jeszcze trochę, trochę pracy nad sobą i wtedy będę w końcu w porządku. Bo wiesz co? Ja i ty na pewno już jesteśmy w porządku. Nieidealne, czasem zagubione, często zmęczone, nie, da, nie dające rady, ale wiesz co? Zupełnie, zupełnie wystarczające. Rozwój po pięćdziesiątce to nie ciągłe poprawianie siebie. To moment, w którym zacznijmy chronić siebie przed światem, znajomymi, czasem najbliższymi, którzy niekoniecznie są naszym wsparciem. Trzecia rzecz. Nie będę udawać, że mnie nie boli, bo są dni, kiedy boli. Serce, ciało, życie uwiera jak za ciasne buty. Ja nie chcę już być tą dzielną za wszelką cenę, bo dzielność bez uważności zawsze kończy się wypaleniem.
Emocje nie są zagrożeniem, są informacją, a ja właśnie w przyszłym roku chcę być w kontakcie ze sobą, a nie w ucieczce od siebie. Po czwarte, nie dam się wciągnąć w żaden wyścig. Szybko często niestety znaczy płytko. Nie chcę już udowadniać, że nadążam, że ogarniam, że rozumiem. Mój układ nerwowy powiedział w dwudziestym piątym roku już dość. I go posłuchałam. Przed samymi świętami zaskakującą podjęłam decyzję najbardziej tak naprawdę dla siebie. Wzięłam udział w warsztacie psychologicznym u Natalii de Barbaro Własny Pokój i właśnie po to, żeby się poskładać, żeby poczuć, że gdy nie nadążam, że nie ogarniam, ale że rozumiem, to jest najbardziej okej. Żeby zrozumieć, że spokojna kobieta to absolutnie wartościowa kobieta i wcale nie jest słaba. Przeszła swoje i najwyższy już czas, żeby bez wyrzutów sumienia sięgać po swoje. I piąta rzecz. To potem, to potem, to potem. Nie będę siebie odkładać na potem. Jak tylko jeszcze chwila, najpierw y, może inni. A życie mówi, najwyższy czas, żeby nie żyć już na zapleczu własnego życia. Chcę w nim być, chcę uczestniczyć, nawet jeśli nie idealnie, nawet jeśli wolniej, wolniej, z większą uważnością na siebie, na to, co czuję, żeby w tej drodze między sercem a rozumem być bliżej tego serca. Być może zapytasz, Danusia, a czy coś się takiego wyjątkowego wydarzyło w tym roku? Tak, wydarzyło się bardzo wiele. Pierwsza połowa wspaniała, naprawdę usłana, można by powiedzieć, różami. Spełniony wyjazd, wspaniała wycieczka do Tajlandii, gdzie pokazałam sobie, udowodniłam, że sama ogarnę, ale nie z wielkim wysiłkiem, ale właśnie z radością w sercu ośmiodniowy pobyt bycia samą w tym kraju, w którym tak naprawdę sama byłam dla siebie.
Piękne doświadczenie, zaplanowane i tutaj naprawdę nic sobie nie musiałam udowadniać. I to, to co czułam, będąc w tak odległym kraju, zdana tak naprawdę na siebie, dokonująca codziennie wyborów, gdzie pojechać, co zobaczyć, z kim, jakie to ważne, dało mi takie ogromne poczucie wewnętrznego spokoju i pokazania samej sobie, ile we mnie drzemie jeszcze ciekawości tej małej dziewczynki Danusi, tej uważności na to wszystko, co wokół, dostrzeżenia rzeczy, sytuacji, ludzi, piękna natury, które do dzisiaj, gdy wspominam i przypominam, wywołują dreszcze na moim ciele, ale takiej radości, absolutnie radości. I czas na tę drugą, kluczową część dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To było dla mnie takie życie za właśnie kulisami. Życie nie to z planami, nie z kalendarzem i jak to czasem mówię, takie życie z krwi i kości. Jak tsunami, niespodziewanie wróciła choroba mojego syna Michała. Choroba afektywna, dwubiegunowa i nagle wszystko inne przestało mieć znaczenie. Po dziesięciu latach od diagnozy właśnie wrócił ponownie ten strach i tak naprawdę wszystko inne przestało mieć znaczenie. Gdy widzisz, jak twoje dziecko tonie psychicznie, nie myślisz o rozwoju, myślisz, jak przetrwać kolejny dzień. To noce bez snu, dni bez odpowiedzi, bezsilność i było też coś jeszcze. Najważniejsza obecność. Obecność przy Michale, którą czuł, że dom to jego bezpieczna przystań, że tu zawsze będzie mógł wrócić. I powtarzałam mu to jak mantrę. I wiedziałam, że stanie się tak, że przyjdzie taki moment, w którym zrozumie, wróci do siebie i wróci do nas. I tak się też stało. Te święta spędziliśmy razem. Michał przyjechał do nas z Warszawy. Jest tam teraz na dwutygodniowym pobycie w Instytucie Psychiatrii i Neurologii. I wiesz co?
To jest taki moment, w którym po raz kolejny zdałam sobie sprawę, że to, co czujesz w środku, bez napinania, jak boli, jak rozrywa, jak granat cię w środku, ale gdy jesteś temu wierna, to po prostu temu bądź. Płacz, nie płacząc. Wyj z bólu, nie wyjąc, ale bądź wierna temu, co czujesz. Mówię tutaj do kobiet, które są matkami, które być może mają podobne problemy ze swoimi dziećmi. I na ten moment ten wątek zamykam. Na pewno do niego wrócę, ale jest jeszcze dla mnie za bliski. Ta rana jeszcze krwawi bardzo mocno tego półrocznego życiowego rollercoastera. Często w chorobie psychicznej miłość nie polega na ratowaniu tu i teraz, bo rozmawiasz z chorobą, ale właśnie polega na byciu obok. Tak, w tym czasie zupełnie zapomniałam o sobie. Stąd też właśnie ci powiedziałam wcześniej o tym wszystkim, czego właśnie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie zrobię, żeby w razie jakichkolwiek innych perturbacji życiowych być bardziej silną, przygotowaną nigdy, bo tak się nie da, ale bardziej silną, świadomą. Dlatego w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie chcę być kobietą, która daje innym wsparcie, gdy sama go sobie nie daje, bo nie dam innym tego, czego nie mam sama. Dlatego wybieram uważność, prawdę, łagodność wobec siebie. Nie taką spektakularną, ale taką prawdziwą. Tak, ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok to będzie meblowaniem tego mojego własnego pokoju, czterech ścian i sufitu. Pierwsza ściana: nie przepraszam, że mam swoje zdanie. Druga: nie będę się wciąż naprawiać, poprawiać, chcieć bycia lepszą. Trzecia ściana: nie będę udawać, że mnie boli. Czwarta: już koniec z wyścigiem, koniec z szukaniem lepszych wersji samej siebie. A sufitem to jest najważniejszy, bo będzie patrzył na te cztery ściany z góry. Kobieta dojrzała nie odkłada siebie na potem. Na koniec tego podcastu zapraszam Cię do jednego pytania. Zatrzymaj się na chwilkę.
Weź spokojny wdech, wydech i zapytaj siebie, czego już naprawdę nie chcę dalej dźwigać? Co chcę wyrzucić z mojego plecaka, tego życiowego, który mi tak ciąży? I nie musisz odpowiadać od razu. Wystarczy, że gdy pytasz samą siebie, poczujesz odpowiedź w sercu, w duszy. Jeżeli ten odcinek właśnie poruszył coś w tobie, podziel się nim z inną kobietą. Zasubskrybuj podcast Sięgaj po swoje po pięćdziesiątce, bo czuję, że te rozmowy naprawdę mają sens, kiedy krążą między nami, bo przecież dzieląc się dobrem, mnożysz go. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do subskrypcji kanału, by nie umknęły Ci kolejne odcinki. A jeśli chcesz wiedzieć więcej, jak sięgać po swoje na co dzień, nie od święta, zapisz się na newsletter. Link znajdziesz w opisie, w którym dzielę się dodatkowymi wskazówkami tylko z jego czytelniczkami. Będzie mi też miło, jeśli zostawisz parę gwiazdek. Dzięki temu więcej kobiet usłyszy treści, które przekazuję w tym podcaście. Będą Ci za to bardzo wdzięczne. Do usłyszenia!